Zawsze budzę się o 2:00 w nocy. Mieszkam sam. Dom stoi pośrodku lasu, tak gęstego, że w nocy drzewa wyglądają jak czarne ściany. Cisza tutaj nigdy nie jest prawdziwa. Zawsze coś szeleści, skrzypi, oddycha. Przez 3 lata nauczyłem się odróżniać normalne dźwięki od tych, które nie powinny tu być. Dlatego obudziłem się dokładnie o 2:00 w nocy. Nie miałem koszmaru. Nie przewróciłem się we śnie. Po prostu wiedziałem, że coś jest nie tak. Leżałem nieruchomo, wpatrując się w sufit, kiedy to usłyszałem. Kroki. Nie szybkie, nie nerwowe. Powolne, ciężkie, ludzkie. Ktoś chodził wokół mojego domu. Serce zaczęło mi walić tak mocno, że bałem się, iż dźwięk przebije się przez ściany. Kroki zatrzymały się pod oknem mojej sypialni. Przez chwilę panowała cisza, a potem usłyszałem cichy oddech. Tuż przy szybie. Coś stuknęło w okno. Raz. Drugi. Jakby ktoś sprawdzał, czy jestem w środku.
Nie zapalaj światła.
Nie włączyłem lampki. Wiedziałem, że światło zdradziłoby mnie natychmiast. Zsunąłem się z łóżka i bosymi stopami dotknąłem zimnej podłogi. Deski cicho jęknęły. Zamarłem. Na zewnątrz kroki ustały. Po kilku sekundach znów się pojawiły, tym razem przy drzwiach wejściowych. Usłyszałem, jak klamka delikatnie się porusza. Nie było szarpania, nie było wściekłości. Ktoś sprawdzał, czy jest zamknięte. I wtedy dotarła do mnie najgorsza myśl. On robi to spokojnie, bo ma czas. Nagle z kuchni dobiegł cichy dźwięk, skrzypnięcie, okno. To przeklęte okno, którego nigdy nie naprawiłem.
Chcecie part 2?